Na pewno mecz, który da nam dużo materiału do analizy i obrony, i ataku. Mecz był na tyle otwarty, że dużo punktów padło, było dużo celnych rzutów. Wiadomo, że musimy zacząć troszeczkę pracować nad obroną. Graliśmy też troszeczkę w okrojonym składzie, bo nie grał Kuba i nie grał Courtney. To są drobne urazy, w następnym tygodniu już powinni wrócić do gry i wiadomo, podniosą naszą intensywność, bo dzisiaj troszeczkę pod koniec zabrakło nam po prostu sił. Ale nie, to wiadomo, to jest sparring, tutaj daleko idących wniosków nie ma co wyciągać, natomiast to jest super materiał do analizy.
No i też nie wystąpili w dzisiejszym meczu Wiktor Kępka i Michał Turewicz, bo pojechali na Ligę 3x3, czyli taki mocno okrojony skład, można powiedzieć.
Dokładnie, musimy gdzieś troszeczkę też dać tym chłopakom pograć. Wiadomo, że jakby z nami tutaj przyjechali, to nie złapaliby tych minut, a tak to pojadą 3 na 3 i tych minut będą mieli więcej. Intensywnie pograją sobie w weekend 3 na 3.
Wspomniałem o Michale Turewiczu, on w tym tygodniu podpisał nowy kontrakt. To chyba bardzo pozytywna informacja dla wszystkich kibiców, że wychowanek zostaje na dłużej i otrzymał ostatnią szansę treningu z pierwszym zespołem.
No na pewno trzeba inwestować w naszą młodzież. Dajemy szansę Michałowi, a teraz wszystko od niego zależy, jak to wykorzysta. Ma szansę trenować z pierwszym zespołem, ma szansę grać duże minuty w drugiej lidze, może parę minut w Ekstraklasie. Stara się bardzo na treningach, jest pracowity. Mam nadzieję, że po prostu w jakimś czasie to przełoży się na podniesienie jego umiejętności.